Aplikację mZUS dla lekarza pobierz na swoje urządzenie mobilne za pośrednictwem sklepu Google Play, jeśli masz urządzenie z systemem Android, bądź App Store, jeśli masz urządzenie z systemem iOS. Aby aktywować aplikację, musisz mieć profil lekarza na platformie usług elektronicznych P U E ZUS. Otwórz pobraną aplikację mZUS dla lekarza. Kliknij Aktywuj aplikację. Następnie zapoznaj się z regulaminem, przewinięcie do końca regulaminu i kliknij Potwierdzam. Aby skorzystać z aplikacji, musisz ją połączyć z Twoim profilem P U E ZUS. Kliknij Rozpocznij konfigurację. Aplikacja w czterech krokach pokieruje Cię, jak połączyć się z P U E ZUS. Krok pierwszy. Zaloguj się do P U E ZUS, na przykład na urządzeniu mobilnym. Jeśli chcesz się zalogować do P U E ZUS za pomocą tego urządzenia, na którym masz aplikację mZUS dla lekarza, kliknij Przejdź do P U E ZUS. Na Twoim urządzeniu uruchomi się przeglądarka internetowa ze stroną logowania do P U E, a aplikacja mZUS dla lekarza będzie uruchomiona w tle. Ja dla przykładu zaloguję się do P U E na laptopie. Do P U E ZUS możesz się zalogować za pomocą loginu i hasła, loginu gov kropka p l, czyli na przykład profilu zaufanego, e-dowodu, aplikacji mObywatel, kwalifikowanego podpisu elektronicznego lub bankowości elektronicznej. Ja zaloguję się za pomocą loginu i hasła. W kroku drugim i trzecim aplikacja podpowie Ci, jakie opcje wybrać na P U E ZUS. Kliknij dalej. Teraz przejdę do portalu P U E ZUS. Po zalogowaniu do P U E ZUS wybierz zakładkę Ogólny. Znajduje się ona na górze ekranu. Z lewego menu wybierz zakładkę Ustawienia i kliknij Urządzenia mobilne. W tym widoku są prezentowane informacje o powiązanych urządzeniach. Aby połączyć mZUS dla lekarza z Twoim profilem P U E ZUS, kliknij Nowe urządzenie. Pojawi się kod Q R, który możesz zeskanować oraz kod aktywacyjny, który możesz wprowadzić ręcznie. W kroku czwartym wybierz jedną z opcji: skanuj kod lub wprowadź kod ręcznie. Jeśli jesteś zalogowany do P U E na innym urządzeniu niż to, na którym aktywujesz mZUS dla lekarza, możesz wybrać opcję skanuj kod. Jeśli na przykład wykonujesz wszystkie czynności na tym samym urządzeniu, wybierz wprowadź kod ręcznie. Dwunastocyfrowy kod możesz skopiować z P U E i wkleić go do aplikacji mobilnej. Ja dla przykładu wybieram opcję skanuj kod. Aby wykorzystać tę funkcję, musisz zezwolić na użycie aparatu przez aplikację mZUS dla lekarza. Nakieruj urządzenie mobilne na kod Q R, który wyświetla się na P U E. Wprowadź kod weryfikacyjny. Otrzymasz go na swój adres e-mail albo numer telefonu. To zależy od tego, co jest ustawione na Twoim profilu P U E w danych kontaktowych. Jeśli na P U E wybrałeś numer telefonu i kartę z tym numerem masz w swoim urządzeniu mobilnym, aplikacja pobierze kod weryfikacyjny automatycznie z wiadomości S M S. W aplikacji wyświetli się komunikat, że urządzenie zostało powiązane z kontem P U E. Kliknij dalej.
Ustaw PIN, który zawiera od czterech do sześciu cyfr. Ważne, PIN nie może się składać z ciągu tych samych bądź kolejnych cyfr, na przykład jeden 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 albo jeden dwa trzy cztery. Gdy wprowadzisz PIN, kliknij Zatwierdź. Następnie wpisz PIN ponownie i kliknij Zatwierdź. W aplikacji wyświetli się komunikat, że PIN został ustawiony i możesz go używać, aby zalogować się do aplikacji. Kliknij Zamknij. W kolejnym widoku możesz włączyć logowanie danymi biometrycznymi, czyli odciskiem palca, jeśli masz ustawioną taką funkcję na swoim urządzeniu mobilnym. W każdej chwili możesz włączyć albo wyłączyć logowanie danymi biometrycznymi w ustawieniach, które są dostępne po zalogowaniu do aplikacji. Jeśli nie chcesz ustawić takiej opcji przy logowaniu, kliknij Dalej. Aby móc podpisywać zaświadczenie lekarskie, należy wczytać do aplikacji plik z certyfikatem z ZUS. Aby to zrobić, wykonaj następujące kroki. Na adres e-mail, do którego masz dostęp w urządzeniu mobilnym, prześlij plik certyfikatu ZUS. Pobierz z poczty i zapisz na urządzeniu mobilnym plik z certyfikatem. Przejdź do zakładki Certyfikat z ZUS. Podaj PIN ustawiony do logowania do aplikacji. Wybierz plik z lokalizacji, w której został zapisany. Wpisz hasło dla Twojego certyfikatu. Po wpisaniu hasła i kliknięciu Zapisz, certyfikat zostanie zapisany w aplikacji. Możesz rozpocząć korzystanie z aplikacji. Po wgraniu certyfikatu do aplikacji mZUS dla lekarza ze względów bezpieczeństwa zalecamy usunięcie go z pamięci telefonu.